Cześć, nazywam się Robert Rajwa, jeżdżę w popularkach, w KJS-ach, teraz zaczynam Ładą właśnie 205. Dlaczego ten samochód wybrałem? Było takie zamierzenie, jak chciałem, sprzedałem malucha, chciałem sobie kupić jakiś samochód, zastanawiałem się nad Polonezem, dużym Fiatem i właśnie Ładą, ale kiedy przeczytałem artykuł WRC na temat Ład z Węgier, no decyzja już była prosta praktycznie, nie? Samochód, no stary wiekowo, 8.4 rocznik, posiada silnik 1.5 na razie, na zarżnięciu, nie powiem, że. Oparty na gaźnikach Webera 40 DCE poziome. Do tego ma odchudzone koło zamachowe i w moście zastosowana elektroszpera, <laughs> czyli 100% zespawany most, nie? Samochód lata bokami, jak widać, na razie za mocno, bo opony są zbyt łyse, no ale postaramy się nad tym popracować, coś tam podocinamy, żartuję. Co tam jeszcze? No, ogólnie samochód przygotowuję do pucharu, do trzeciej ligi, żeby startować również w Berg Trophy. Tylko że tu jeszcze trochę trzeba nakładu finansowego. Na razie doszły mi części do silnika, one się tam kół nastawnych, do rozrządu, wałek sportowy mam. I teraz czekamy na spoilerowanie VFTS, gdyż nie puści mnie komisja techniczna, jeśli nie będę miał zrobione repliki VFTS-y. Także nad tym jeszcze trzeba popracować. Tak samo nad pompą paliwową oraz akumulatorem musi być wszystko w obudowie aluminiowej. No ale to będzie wszystko dopracowane tylko w miarę czasu. Plany na dalszy sezon, no chciałbym zdobyć wszystkie punkty wymagane do licencji rajdowej i zrobić tą licencję w tym roku. Także od września ostro planuję ruszać już na walkę, na OS-y, że tak powiem. No później się zgłosi w tym Berg Trophy, jeśli nam się uda i oczywiście trzecia liga. No i nie powiem, żeby nie startować oczywiście u was tutaj i trenować razem z wami, bo wasza ekipa jest najlepsza, nie chwaląc was, bo na serio jesteście super. I co tu jeszcze? Dobrze organizujecie to wszystko, wszystko jest super oprawa i widać, że to robicie z pasją. Tak samo jak my jeździmy z pasją, nie na czas, tylko na boki, żeby były same boki. To jest najważniejsze u nas. Podziękowania. Chciałbym podziękować na pewno rodzinie i wszystkim znajomym, którzy ze mną wytrzymują przy przeróbkach tej Łady, sąsiadom, którzy wytrzymują ten hałas, jak się w nocy jeździ. No i podziękowania dla kibiców i dla was, że wszyscy jesteście razem z nami i że podpieracie te rajdy, że trzymacie się wszyscy w tej grupie. Dzięki i pozdrawiam, cześć. Będziemy się dwa razy przejechać, zobaczymy, jak się rozgrzeje auto, wszystko.
Nie bardzo podeszło. No, opona.